Cześć, cześć, witamy Was, święta.
Cześć.
Chcieliśmy Wam złożyć życzenia, dużo zdrowia,
Zdrowia, szczęścia, fajnych zabawek z zajączka.
miłości. Ma, był już u Was zajączek?
Tak, ale jeszcze jedziemy do babci na zajączka.
Myślicie, że tam też przykicał?
Może tak.
A ty, Justynka?
Ale ten zajączek musi mieć pracy. On na całym świecie musi rozdawać prezenty.
No, tata, a ty dostałeś zajączka?
Tak.
Jakie?
Śniadanie.
Dała mu śniadanie.
A my jedliśmy baranka.
Antoś jadł baranka cukrowego z Justynką.
Powiedziałem, że za słodki.
No, ale to po czasie. Był żurek, jajeczka, a teraz lecimy świętować.
Sam cukier.
Trzymajcie się, życzymy Wam pięknego dnia, miłego świętowania z rodziną. Pa, pa!
Cześć.